Serdecznie zapraszam do odcinka 160 Mrocznej Historii pod tytułem Rewolucja część czwarta – Wojna. W odcinku 159 opowiedziałem o zdobyciu Bastylii. W tym odcinku opowiem o wydarzeniach prowadzących do wybuchu rewolucji francuskiej. Aby dobrze zrozumieć przyczyny wybuchu rewolucji francuskiej, przyjrzyjmy się poprzedzającemu ją okresowi średniowiecza we Francji i Anglii. Historia daje wyraźną odpowiedź na pytanie, dlaczego do rewolucji doszło akurat we Francji, a nie na przykład w Anglii. We Francji od samego początku powstania chrześcijaństwa w średniowiecznej Europie panował katolicyzm. Religia katolicka w tym kraju nie tylko była dominująca, ale uważana powszechnie za religię państwową. Królowie francuscy związani byli z papiestwem rzymskim, a samą Francję nazywano najstarszą córką Kościoła. Katolicyzm we Francji był religią, która definiowała całe życie społeczne, polityczne i kulturalne, a władza królewska i kościelna działały w bliskim powiązaniu. Kościół katolicki we Francji miał ogromny wpływ na wszystkie aspekty życia we Francji, w tym edukację, kulturę i stosunki społeczne. I główna zasada tam panująca brzmiała: jedna wiara, jeden król, jedno prawo. Zupełnie inne poglądy na religię miała Anglia, zanim zaczęło do niej docierać chrześcijaństwo od VII wieku za sprawą króla Alfreda Wielkiego. Proces chrystianizacji Anglii trwał długo i zakończył się dopiero w IX wieku. Zanim Anglicy stali się chrześcijanami, składali hołd różnym bożkom, jak Wodenowi, germańskiemu bogowi wojny i mistrzowi magii, czy bożkowi burz i piorunów, opiekunowi ludzi, Tunorowi, odpowiednikowi norweskiego Tora.
Nazwa bożka Wodena wcale nie zniknęła bezpowrotnie, gdyż nazwę tę przyjęło miasto w stanie Iowa oraz wsie w Bułgarii w obwodzie Haskowo i Jamboł. Okazuje się również, że niby przypadkowo Woden to nazwa firmy skandynawskiej w Danii, produkującej obuwie. Nazwa tej firmy ma rzekomo pochodzić od skrótu Works of Denmark, ale być może jest to hołd oddawany staremu bożkowi. Oprócz wspomnianych bożków Anglosasi oddawali hołdy Tiwowi i Frigowi. Nazwy anglosaskich bożków przetrwały do czasów współczesnych, ukryte w nazwach dni tygodnia. Tiv wtorek, Woden środa, Tunor lub Thor czwartek, Frigg piątek. Do XIV wieku Anglia była częścią Kościoła katolickiego i jej król podlegał zwierzchnictwu papieża. Jednakże w życiu codziennym Anglików widoczny był lęk przed demonami i wiara w opiekę aniołów. Pod koniec XVI wieku za sprawą króla angielskiego Henryka VIII doszło do zerwania stosunków z Rzymem i powstał Kościół anglikański jako nowy odłam chrześcijaństwa. Tak więc głównym powodem wywołania rewolucji we Francji był jej niezaprzeczalny i nadrzędny związek z Kościołem katolickim. A to właśnie on przede wszystkim został zaatakowany w krwawej rewolucji. Poza tym pomiędzy Francją i Anglią trwała wojna stuletnia, która była serią konfliktów zbrojnych toczących się z przerwami od XIV do XV wieku. Wojna stuletnia trwała faktycznie aż 116 lat i historycy twierdzą, że przyczyną jej wybuchu był spór feudalny wokół statusu króla angielskiego wobec francuskiego w kontekście posiadania przez tego pierwszego len w Gujennie, narastający od traktatu paryskiego z 1259, który na pewien czas uregulował owe stosunki. Gujenna była francuską prowincją należącą do plemienia Akwitanów, podbitych przez Rzym. Prowincja ta rozpościerała się po obu brzegach rzeki Garony. Od XII wieku przejściowo należała do Plantagenetów, królów Anglii. Jednakże w 1337 Filip VI Walezjusz, król Francji, ogłosił konfiskatę lenna Gujenny, rozpoczynając wojnę stuletnią. Drugą przyczyną wojny była walka o władzę we Francji po śmierci Karola IV w 1328, ostatniego potomka z najstarszej linii Kapetyngów.
Kapetyngowie byli francuskim rodem królewskim, panującym we Francji od 987 do 1848 roku, z przerwą w okresie rewolucji francuskiej i Pierwszego Cesarstwa, w którym najwyższą władzę sprawował Napoleon Bonaparte. Ich wrogowie Plantageneci byli angielską dynastią pochodzenia francuskiego z bocznej linii dynastii Andegawenów. Dynastia ta, panująca w Anglii w latach 1154 do 1485, wywodziła się od hrabiego Gotfryda V Plantageneta i Matyldy Angielskiej. Do tronu francuskiego po śmierci Karola IV pretendowało dwóch bratanków Filipa IV Pięknego, króla Francji i Nawarry, panującego w latach 1285 do 1314 oraz wnuk króla Anglii Edwarda III. W wojnie stuletniej brały udział nie tylko wojska francuskie i angielskie, ale również wojska innych krajów Europy. Dlatego też walki toczyły się we Francji, Anglii, Hiszpanii, Niderlandach i Szkocji. W okresie ciszy wojny stuletniej doszło do wojny domowej armaniacko-burgundzkiej pomiędzy dwiema gałęziami francuskiej rodziny królewskiej, domem orleańskim, frakcją Armaniaków i domem burgundzkim, frakcją Burgundów. Przywódcy obu domów byli blisko spokrewnieni z królem Francji poprzez linię męską. Orleańska gałąź, zwana domem Walezjuszy Orleanów, wywodziła się od Ludwika I, księcia Orleanu, młodszego syna króla Francji Karola V. Dom Walezjuszy Burgundów wywodził się od najmłodszego brata Karola V, Filipa Śmiałego, księcia Burgundii. Dom orleański reprezentował model francuski, a więc silne rolnictwo, system feudalny i związki z katolickim Rzymem. Natomiast pobliskie księstwo Burgundii, zdominowane przez handel i zaangażowane w import angielskiej wełny, wyraźnie popierało Anglików. Brat króla Ludwik Orleański, który rżał jak ogier za niemal wszystkimi pięknymi kobietami, został oskarżony o chęć uwiedzenia Małgorzaty Bawarskiej, księżnej Burgundii. Burgundczycy rozpuszczali również plotki, że Ludwik był kochankiem królowej.
Jan Nieustraszony, książę Burgundii, był odsunięty od władzy i w zemście zamordował swojego rywala Ludwika Orleańskiego w Paryżu 23 listopada 1407 roku, wykorzystując zamieszki wśród mieszczan. Zamieszki wywołane przez Jana Nieustraszonego, zgodnie z instrukcjami Anglików, nazywane były buntem lub powstaniem Cabochien. Dzięki zamordowaniu Ludwika Jan Nieustraszony zdobył poparcie frakcji rzeźników. Grupa rzeźników pochodziła ze stosunkowo bogatej klasy rzemieślników, niezintegrowanych z paryską klasą wyższą i arystokratyczną. Zwróćmy uwagę na przebieg zamieszek, której głównym prowodyrem był Jan Nieustraszony. Książę Burgundii zachęcał Cabochiens do buntu w kwietniu 1413 roku. Rozwścieczone tłumy, niosące charakterystyczne białe czapki, napadały na armaniackich szlachciców i ich zwolenników oraz ich posiadłości w całym mieście. 27 kwietnia zdobyli Bastylię i wzięli do niewoli jej obrońcę, Pierre Adi Cesarca, proboszcza Paryża. Pierre Adi Cesarz został ścięty 13 lipca następnego roku. Jan Nieustraszony nie tylko zdobył Bastylię już w 1413 roku, ale zaatakował Kościół katolicki, mordując proboszcza Paryża. Jego kolejnym celem był sam król Francji. Wdarli się również do Hotel Saint-Paul, królewskiej rezydencji, aresztowali kilku ludzi króla i uwięzili ich w różnych więzieniach Paryża. Kontrolowali Paryż przez 4 miesiące, aż do ostatnich dni lipca i początku sierpnia, kiedy bunt został stłumiony. Opisane fakty historyczne wyraźnie wskazują, że ataki na chrześcijańską i katolicką Francję i jej króla Karola VI, zwanego Karolem Ukochanym i Karolem Szalonym, w 1413 roku odbywały się niewątpliwie z inicjatywy Anglików, wykorzystujących waśnie pomiędzy francuskimi domami. Można powiedzieć, że powstanie Cabochiens było małą rewolucją francuską, której cele były te same co Wielkiej Rewolucji Francuskiej 376 lat później. O buncie czy powstaniu Cabochiens można dowiedzieć się tylko z nielicznych źródeł niepolskich. Prawdopodobnie z powodu jego podobieństw do rewolucji francuskiej, która ma pozostać na wieki Wielką Rewolucją Francuską.
Bunt Cabochiens wykorzystano do wprowadzenia reform administracyjnych, znanych jako Ordonnance Cabochienne, ograniczających władzę monarchy i dających kontrolę fiskalną stanom generalnym. W praktyce to doradcy księcia Burgundii, czyli Jana Nieustraszonego, narzucili rozporządzenie Karolowi VI, który podpisał je 22 maja 1413 roku. Napaści Cabochiens i Burgundów powodowały coraz większe niezadowolenie wśród ludności i 3 sierpnia powstanie dobiegło końca, a jego uczestnicy, którzy nie zdołali uciec, zostali straceni. 5 września 1413 roku wymuszone zarządzenie zostało unieważnione, a Jan Nieustraszony zbiegł z innymi buntownikami. Wydarzenia z 1413 roku bardzo przypominają przebieg rewolucji francuskiej, w której zginęło na gilotynie wielu jej zwolenników. Śmierć Ludwika Orleańskiego, która doprowadziła do wojny domowej trwającej prawie 30 lat, była efektem agresywnej walki o władzę we Francji Anglików, wywołujących konflikty i knujących intrygi. Chrześcijańska Francja, jako najstarsza córka Kościoła katolickiego, była jak cierń w oku bezbożnej Anglii, wierzącej w gusła, duchy i zabobony rodem z kabały. Ponieważ na przestrzeni wieków najzamożniejszą grupą społeczną byli Żydzi, zarówno w Anglii, jak i we Francji, ich udział w inspiracji wojny stuletniej oraz sztucznie wywoływanych powstaniach, buntach czy w końcu rewolucji francuskiej jest niezaprzeczalny. Serdecznie zapraszam do księgarni autorskiej Zamazane Obrazy, gdzie można nabyć e-booka Zamazane Obrazy Trylogia w wersji polskiej lub angielskiej. Link do księgarni znajduje się pod filmem. Proszę również pamiętać o polubieniach i komentarzach. Na tym zakończę odcinek 160, w którym opowiedziałem o konflikcie militarnym pomiędzy Francją i Anglią oraz powstaniu Cabochien. Serdecznie zapraszam do odcinka 161 pod tytułem Rewolucja część piąta – Sekta.